Mam tutaj ten mój trójkącik na te chustki i te krótsze boki mają po 38 cm, a ten długi, ta przekątna, to jest 54 cm. Do tego jest ten pasek, który będzie dookoła do wiązania służył. 14 cm ma na wysokość i połowa jego to jest 48, czyli całkowita długość wynosi 96 cm. Pierwsze co robię, najpierw zawijam te krótsze brzegi i tak na takie troszkę więcej niż pół centymetra. Jak się komuś uda wężej, to wężej, takie na 7 powiedzmy milimetrów. Jeden krótszy bok i ten drugi krótszy. Jak mam zawinięte te boki, obcinam te końcówki z jednej, jak i z drugiej strony. Teraz składam sobie to na pół i zaznaczam szpileczką. I ten mój pasek też na połówce. Ja sobie zrobię takie małe nacinki. I sobie tutaj jest lewa strona, przyłożę. I tutaj kawałek tak na centymetr sobie przeszyję. W tym miejscu później będę miała otwór, ale najpierw przeszyję. Do lewej strony przykładam prawą. Ten nacinek na środeczku. I teraz tutaj mam przeszyte. Nie trzeba. Ja jedną już uszyłam bez tego przeszywania. Teraz sobie to składam, żeby mi się zmieściło w tym tunelu, ale tak, żeby mi nie przeszkadzało, jak będę szyła. I tutaj sobie zepnę, tu mam też ten nacinek, także wiem, że środek na środek, żeby mi się to nie przesunęło.
Tak samo tutaj sobie ten brzeg zepnę. Tu, gdzie mam, wychodzi mi początek tej mojej chustki, tego trójkąta, sobie przyłożę. Też równiutko ułożę, żeby później nie było przesunięć. Też sobie to przypnę. I tak samo postępując dalej. I teraz sobie zszyję, zaczynając od tego boku na centymetr wzdłuż i kończąc na tym boku. Już mam odszyte. Tutaj muszę jeszcze podrównać. O, i rogi sobie ścinam, żeby nie przeszkadzało mi to przy wywracaniu. Tą szpileczkę odpinam z mojego środka. I tu, gdzie zostawiłam ten otwór, teraz wywracam na drugą stronę te moje wiązanie. Sobie szpileczką te rogi ładnie wyciągnę. I drugi z drugiej strony.
I prawie gotowe. Kwestia teraz, trzeba zaszyć ten otwór, ale ja go nie będę jakoś tam specjalnie, tylko wezmę i w tym miejscu mniej więcej zacznę stebnowanie dookoła, przy okazji zaszywając ten otwór. Dookoła sobie to wszystko przestebnuję. Chustki już gotowe, tylko trzeba je przeprasować jeszcze. Jedna jest uszyta dla tej, co lubi różowy kolor, druga ta dla tej, co lubi niebieski. Wyprasuję, gotowe. Będzie można je fajnie zawiązać tutaj pod tym, w tym miejscu, a reszta będzie na czole, na głowie. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na następny film.